Hej dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj sobie pogadamy o bardzo fajnym temacie, czyli coś na śniadanie, żeby schudnąć. Śniadania uważam, że to są po prostu najważniejsze posiłki w ciągu dnia. Warto jeść śniadanie, jeżeli zaniedbasz śniadanie, to po prostu koniec. To oddziałuje na cały twój dzień, na to, jakie decyzje podejmiesz w ciągu dnia, czy zjesz syf, czy nie. Więc dzisiaj sobie o tym pogadamy. Też przy okazji Ci powiem, że na dole zostawiam darmowe przepisy, z których możesz korzystać. Są tam śniadania, obiady, kolacje, dosłownie wszystko. Mają też obliczoną kaloryczność, więc nie musisz liczyć kaloryczności. Są mega proste, więc jeżeli Cię to interesuje, to możesz sobie zerknąć właśnie w opisie. No dobra, więc w ogóle jakie śniadania powinnaś jeść? Z czego powinny się składać Twoje śniadania? Śniadania Twoje powinny się składać z białka, z dużej ilości białka, dużej ilości błonnika, no i mniejszej ilości tłuszczy, węglowodanów. Dlatego, że takie śniadanie nasyci Cię na strasznie długo, 3-4 godziny na spokojnie. I też, co jest ważne, nie będzie Ci się chciało jeść syfu, typu drożdżówek, nie wiem, jakichś fast foodów i takich rzeczy. I też podam Ci tutaj przykładowe śniadania, moje ulubione śniadania na śniadanie, <laughs> które serio nawet czasem sycą mnie na nawet 6 godzin. Na przykład właśnie fasolka po bretońsku z jajkiem, z jajkami. Ona mnie na tak długo syci, a nie ma dużo kalorii i w ogóle uważam, że fasolka po bretońsku to jest coś fenomenalnego. Dlatego, że nie musisz, wiadomo, raz trzeba się namęczyć, żeby ją zrobić, ale możesz zrobić jej więcej i na przykład sobie pochować do woreczków i pomrozić i wtedy rano wyjmujesz jedyne co, no to wkładasz do ciepłej wody, odmrażasz, masz fasolkę po bretońsku. To jest coś super, możesz ją mieć po prostu na kilka dni. No jest mega pełnowartościowym śniadaniem, bo i ma błonnik, czyli warzywa, białko, fasola, no ale też dodatkowo ma jajka, więc to też jest białko i tłuszcze. Fenomenalne śniadanie, moje ulubione śniadanie, bardzo polecam Ci je jeść. Tak samo uważam, że zarąbistym śniadaniem jest szakszuka. Szakszuka ma bardzo dużo błonnika, dlatego że tak naprawdę jej podstawa to są warzywa. I do szakszuki <laughs> możesz wrzucić wszystkie warzywa, które Ci się marnują w lodówce i już masz zarąbiste śniadanie. Oczywiście wszystkie śniadania podlinkuję na dole, tylko szakszukę znajdziesz akurat w moich foodbookach. W foodbookach też znajdziesz przepisy, które mają 400 kalorii, więc też jeżeli nie masz pomysłów na śniadania, to możesz sobie zobaczyć. W każdym razie inne śniadania będziesz miała w darmowych przepisach. I do szakszuki oczywiście dodajemy jajka i to też jest białko, wiadomo. I fajnie też do tej szakszuki dodać sobie czy rukoli, czy na przykład bazylii. No i w ten sposób jeszcze bardziej się nasycicie. No rewelacyjne śniadanie, serio, kocham to śniadanie, ale jest to jedno z dłuższych śniadań. No tak 15 minut na pewno musisz poświęcić. Ale kanapeczki to też uważam, że jest super śniadanie, mimo tego, że to są węglowodany, ale oczywiście jeżeli dodasz do tego czy białko, czy błonnik, to już masz pełnowartościowe śniadanie. I zamiast masła możesz na przykład użyć serka śmietankowego. Kurde, ja wiecie, nigdy nie wiem, jak się mówi, śmietankowy czy śmietanowy? Chyba śmietankowy. <laughs> No w każdym razie wiadomo, o co chodzi. On ma też białko, więc fajnie sobie nim posmarować. Ma mniej kalorii niż masło. Do tego jeden albo dwa plastry szynki, też chudej, na przykład z indyka czy z kurczaka. I do tego sałata, albo możesz też dodać jajko, jeżeli wcześniej, na przykład dzień wcześniej możesz sobie ugotować jajko, pokroić i masz już na kanapce. Wcale nie jest powiedziane, że zdrowe śniadania muszą Ci serio długo zajmować, bo nie. Nawet jeżeli nie masz czasu na przykład i chcesz zjeść coś na mieście, to też polecam Ci zamiast drożdżówki wybrać sobie serek wiejski, do tego na przykład jakaś bułeczka, szyneczka i już masz fajne śniadanko, a jeżeli zamiast tego, no to nie masz czasu zjeść takiego śniadania, no to możesz kupić załóżmy skyr pitny. Fajnym śniadaniem też są na przykład pancake'i, ale jeżeli faktycznie jest w nich białko albo na nich, czyli załóżmy robicie pancake'i, też można sobie pokombinować, czyli zrobić na przykład pancake'i z odżywki białkowej i na to dodać skyr. Ważne jest to, żeby właśnie dodawać to białko, dodawać ten błonnik, no bo wtedy serio będziecie najedzone, no i nie będzie Wam się chciało jeść tego syfu. A jeżeli jak na razie uważasz, że ten film jest dla Ciebie wartościowy, lubisz mnie oglądać, no to będę Ci mega wdzięczna za komentarz na dole, bo to mi serio bardzo pomaga. No i jak YouTube widzi, że komentujecie, że jesteście aktywne, to też podbija ten film. Jesteśmy w stanie dotrzeć do większej ilości osób, więc jeżeli chcesz mnie wesprzeć i też dołączyć do naszej społeczności, no to zostaw coś po sobie, nawet może być kropka, obojętnie co. No i zasubskrybuj mój kanał. Następnym fajnym śniadaniem będzie jajecznica, taka najprostsza jajecznica na maśle. Ona też przecież, no jajko to jest białko, białko i tłuszcz. Jeżeli dodamy do tego też chlebek, troszkę węgli, no to też się nasycimy na kilka godzin, a jest to tak naprawdę no, śniadanie w 2 minuty, więc takie śniadania warto jeść. Nie polecam jeść owsianek, samych w sobie owsianek, jeżeli nie ma w nich białka, typu skyr, bo płatki owsiane Was nie nasycą, zapchają, ale nie nasycą, bo to są czyściutkie węgle. Tak samo na przykład kanapka z masłem na szybko, no fatalnie. <laughs> Ale naprawdę, jeżeli się skupicie i jakby zaczniecie robić takie konkretne śniadania, konkretne obiady i kolacje, bardzo Wam to pomoże w odchudzaniu, no i w takim ogarnianiu tego wszystkiego. Też nie będziecie miały wyrzutów sumienia, że nie wiem, zrobiłyście coś na szybko, co nie jest fajne. A jeżeli brakuje Ci pomysłów właśnie na śniadanka, zdrowe śniadanka, które Cię nasycą na minimum 3 godziny i których też nie musisz liczyć, nie musisz liczyć kalorii, ale chcesz śniadanie jeść z prostych składników, to zobacz sobie moje foodbooki, które właśnie takie są. Każdy przepis w foodbooku ma 400 kalorii, jest wysokobiałkowy, no i na tyle normalny, że nawet nie odczujesz, że jesteś na diecie. Więc wszystko podlinkuję na dole. No i tak naprawdę to by było na tyle dzisiaj. Opowiedziałam Ci o moich wszystkich śniadankach, które uwielbiam, które są super, które nasycą się na długo, więc mam nadzieję, że będziesz korzystać i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!